Temu e, skandal, jeden z ostatnich dezerterów, a może ostatni dezerter e, z tej ekipy, powiedział takie zdanie: nie dajmy się podzielić jak wielogatunkowe bydło. Prawda jest taka, że daliśmy się podzielić, przyszła do władzy horda orków, która potrafiła nas podzielić na lepszych i gorszych, na lewicę, prawicę, hipisów, lewaków i innych, a my na dodatek im przyklaskujemy, nic z tym nie robimy, bo każdy sobie żywot skrobie, jak mawiał Kaczmarski. Wydaje mi się, że trzeba na to zwracać uwagę i nie dać się podzielić, bo im tylko o to chodzi. Bo jeżeli my będziemy podzieleni, to my się będziemy ze sobą kłócić, a frajerstwu nie będziemy patrzeć na ręce, które nas okrada, oskubia i o, okrada, a przede wszystkim z życia, bo nie z pieniędzy. Panie i panowie, chciałem powiedzieć rzecz taką. My popełniliśmy w osiemdziesiątym ósmym roku piosenkę, później ona się znalazła na płycie My Maszyny. osiemdziesiąty ósmy rok, to ile to jest? trzydzieści cztery lata temu. Ale piosenka aktualna, jak najba-, tekst aktualny do dzisiaj. Panie i panowie, taka bywa czasem sensacja, która zwie się Akcja-Segregacja! Granica potęguje różnicę, uruchamia system ograniczeń. Człowiek ulega sztucznym podziałom, wbrew naturze ideałom. Granica potęguje różnicę, ogranicza ograniczone życie. Wyjść ponad podział, wielka sztuka, człowiek zawsze różnic szuka. Akcja, segregacja, nietolerancja, niedemokracja. Akcja, segregacja i nietolerancja. Granica potęguje różnicę, uruchamia system ograniczeń. Człowiek ulega sztucznym podziałom, wbrew naturze ideałom. Granica potęguje różnicę, ogranicza ograniczone życie. Wyjść ponad podział, wielka sztuka, człowiek zawsze różnic szuka. Akcja, segregacja, nietolerancja, niedemokracja. Akcja, segregacja, nietolerancja. Nietolerancja.
Akcja, segregacja, nietolerancja, nie demokracja. Akcja, segregacja i nietolerancja. Akcja, segregacja, nietolerancja, nie demokracja. Akcja, segregacja i nietolerancja.